Aniołowie, aniołowie biali, a na coście to tak u żłobka czekali? Po coście to tak skrzydełkami trzepocąc płatki śniegu rozsypali czarną nocą? Czyście blaskiem drogę chcieli zmylić? Tym przeklętym, co krwią ręce zbrudzili. Czyście kwiaty, srebrne liście posiali na mogiłach tych rycerzy ze stali? Na mogiłach tych rycerzy pochodów, co od bata pomarli i głodu. Czarne noce, aniołowie, w naszej ziemi, ciemne gwiazdy i śnieg ciemny i miłość. I pod tymi obłokami ciemnymi nasze serce w ciemność się zmieniło. Aniołowie, aniołowie biali, o, użyczcie blasku skrzydeł swoich, by do Pana trafił ten zgubiony i ten, co się oczu podnieść boi, i ten, który bez nadziei czeka, i ten rycerz w rozszarpanej zbroi, by jak człowiek szedł do Boga człowieka. Aniołowie, aniołowie biali.
A podana jest gdzieś ulica. Lecz jak tam dojść? Którędy? Ulica zdradzonego dzieciństwa. Ulica Wielkiej Kolendy. Na ulicy tej taki znajomy. W kurzu z węgla, a nie w rajskim ogrodzie, dom stoi. Jak inne domy, dom, w którym żeś się urodził. Ten sam stróż stoi przy bramie, przy bramie ten sam kamień. Pyta stróż, gdzieś pan był przez tyle lat? Wędrowałem przez głupi świat. Więc na górę, szybko po schodach, wchodzisz. Matka wciąż taka młoda, przy niej ojciec z czarnymi wąsami i dziadkowie. Wszyscy ci sami. I brat, co miał okarynę, potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że czas się dzielić opłatkiem. Wszyscy podchodzą do siebie, serca drżą uroczyście, jak na drzewie, przy liściach liście. Jest cicho. Choinka płonie. Na szczycie cherubin fruwa, na oknach pelargonie. Blask świeczek złotem zasnuwa. A z kąta z ust brata płynie kolenda na okarynie.
Białe ściany, wapnem bielone. Bije radość ze świętych obrazków. Wzory srebriuteńkich koronek szron na oknach ślicznie wygłaskał. Bzy w okiściach, listki paproci. W izbie ciepło, miło, przytulnie. Drwa trzaskają ogniem z kominka, pies pod stołem z kotem się czuli. Śnieg na dworze, silny mróz, zima. Wyniósł ją ojciec siana brzemiączkiem. Zapachniało siano łąkami. Biały obrus pachnie krochmalem, na nim jaśnieje wiele płatków w złotych paskach, w siwych, w rumianych. Cieszą się z nich aniołków buzie. W rondlu postny zaskwierczał olej. Matka postna racuchy smaży. Przy nim huczy garnków w półkole, pryska smakiem grzybów i warzyw. Kłęby pary okap połyka. Przy choince jazgot dzieciarni. Starsza siostra wiesza łakocie, tu srebełko, tam lichtarz wprawi. Ówdzie piernik strojony w złocień zdobi całą w łańcuch kolorów. Tak się staje śliczność, odmiana. W głos pulsuje rade powietrze. Weseleją święci na ścianach, ściany białe i coraz bielsze, biały obrus, opłatki białe. Na choince potop śliczności. Ojciec twarz swą dobroć wygłaskał. Już opłatki matka rozwija, buzie dzieciąt, aniołki w blaskach. Już pierwsza gwiazda zabłysła. Wilia, w imię Ojca i Syna. Wilia!
Gdybyś się tak omylił i dziś u nas narodził, w zwykły sposób, nie jakiś najświętszy. Byłbyś czyimś tam dzieckiem gdzieś w Zagłębiu czy Łodzi, w suterenie czy na czwartym piętrze. Zamiast fletów pastuszy grałyby ci zanim zaśniesz dźwięki syren i czkawki klaksonów. Dni są zawsze te same, nie jest ciszej ni jaśniej z racji czyichś narodzin czy zgonu. Żaden król by nie przyszedł ni zachodni, ni wschodni, by ci kadzić i sypać złotem. Ojciec zły twoim płaczem wstałby raniej niż co dzień i gorliwiej by szukał jakiejś roboty. Proroctwami, gwiazdami nikt by ciebie nie wieścił, nikt by w prasie i radiu nie robił reklamy. W ciasnej życia wędrówce tyle gruzu się mieści, padłbyś na nie i przepadł, jak kamyk. Gdybyś się dziś narodził i znów zechciał być Bogiem, mękę życia przeorać do gruntu, byłbyś słowem jak piorun, byłbyś słowem jak ogień, słowem walki, miłości i buntu.
To tego właśnie wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na niebie, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt samotnym być nie może. To tego właśnie wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To tego właśnie wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To tego właśnie wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku.
Piszę ci, synku, list z daleka, z domu. Na szybach śnieżne łyskają się płatki. Wspominam dawne dni i po kryjomu płaczę. Ty, synku, zrozumiesz łzy matki. Jest już choinka, wiesz. Zaraz u stołu siądziem jak dawniej siostrzyczkami trzema. A z nami także i myśl niewesoła, że ciebie, synku, wśród nas dzisiaj nie ma. Ty tam samiutki, w dalekiej gdzieś stronie, jak my, tak liczysz mijające chwile. Jaka ci gwiazdka dziś wieczór zapłonie? Kto ci świąteczną przyładzi wigilię? Jaką kolendą, syneczku mój miły, rozjaśnisz swoje godziny tułacze? Myśmy się dzisiaj za ciebie modliły, a ja nad listem jeszcze, widzisz, płaczę. Myśl o nas, synku. Wspomnij przy wieczerzy. W liście mym znajdziesz okruchy opłatka. Wiem, że nam wrócisz. Ten, co w żłobie leży, czuwa nad nami. Całuję cię. Matka.